Michał prawdę ci powie.
To ile? 3 dni?
Bo rybak dość.
Cheese!
To ja skoczę z tego, zrób mi zdjęcie.
Dobra.
Tylko jedną próbę macie, nie?
Ale o flaszkę, że nie skoczysz.
Dobra.
Chodź.
Ja skaczę na bombę.
Chodź, zobaczymy, czy będą się drzeć.
Ej, Michał, skoczył.
Nagrywam filmik. Będziesz gwiazdą, tylko musisz coś fajnego powiedzieć.
To ja nie skoczę?
Ja?
Co muszę powiedzieć?
Coś fajnego powiedzieć albo zrobić. Jakbyś skoczył, teraz z drogi na tą łódkę, co płynie, to by było fajnie.
Ja nie umiem nic fajnego powiedzieć. Aha, że wskoczyć tam.
Tak.
Dobra.
<laughs> No.
Nic się nie stało. Buty. Mrugnąłem oczami.
O, selfie.